W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, codziennie jesteś świadkiem tego, jak pochłania mnie mój lęk o przyszłość. Zdarza się, że życiowe wyzwania całkowicie mnie wyczerpują. Trudno mi uwierzyć, że dam sobie radę ze wszystkim, co mnie czeka. Patrzę jednak na Ciebie, na Twój święty krzyż i od razu czuję przypływ mocy, miłości, jaką mi okazujesz. Bardzo Ci za to dziękuję. Chryste, proszę, zabierz mój strach, który jest sprawcą mojej niemocy, który trzyma mnie w miejscu, nie pozwalając na dobre zmiany. Oddaję Ci moje lęki, powodujące mój pesymizm, brak czerpania radości z życia, brak wdzięczności za Boże dary. Oddaję Ci wszystkie męczące mnie emocje, wiedząc, że Ty jeden możesz przemienić je w coś dobrego. Panie, proszę, błogosław mi każdego dnia. Niech w miejsce lęku w moim sercu narodzi się niezłomne przekonanie o Twoim miłosierdziu, o wielkich, cudownych planach, jakie dla mnie masz. Ufam, że Ty wiesz najlepiej, co jest dla mnie dobre, że nic, czego pragnęłabym dla siebie, nie jest większe od tego, co możesz mi ofiarować. Jestem gotowa na wszystko, czym zechcesz mnie obdarzyć. Jezu, kocham Cię całym sercem i nie chcę, by mój strach był silniejszy od miłości. Składam Ci dzięki za każdą sytuację, gdy mi pomogłeś, gdy ratowałeś mnie z opresji. Wiem, że i tym razem mogę całkowicie Ci zaufać. Bądź ze mną w każdym czasie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!